Chciałbym stąd wyjść tylko z jednym osiągnięciem i jak do tej chwili mam przekonanie, że z nim wychodzę. Chciałbym mianowicie wtedy, kiedy ten gmach opuszczę, będę mógł normalnie na ulicę tego miasta wyjść i popatrzeć ludziom w oczy. To słowa, którymi premier Jan Olszewski zakończył swe wystąpienie w Sejmie czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, na krótko przed upadkiem swego gabinetu. Jego rząd, powołany dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego z ramienia Porozumienia Centrum, był pierwszym po drugiej wojnie światowej rządem w Polsce wyłonionym przez Sejm pierwszej kadencji po całkowicie wolnych wyborach. Jednym z jego priorytetów było przyspieszenie reform politycznych i dekomunizacja sfery publicznej. Rząd Olszewskiego był też pierwszym, który realnie zaczął likwidować struktury agenturalne w Polsce oraz sprawiać, by ludzie uwikłani w służbę obcym interesom przestali pełnić funkcje polityczne w państwie. Konsekwentnie realizował swą politykę niezależności od obcych mocarstw i przywracania sprawiedliwości społecznej przez zablokowanie rozkradania mienia państwowego i przygotowanie ustawy o powszechnym uwłaszczeniu. Niestety, z tej też przyczyny od początku działalność gabinetu Jana Olszewskiego napotykała na różne przeciwności i nie cieszyła się poparciem ówczesnego prezydenta R P Lecha Wałęsy. Otwarty konflikt z Pałacem Prezydenckim był jedynie kwestią czasu. Jan Olszewski miał olbrzymie doświadczenie polityczne. Urodził się dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego roku w Warszawie w rodzinie kolejarskiej, pielęgnującej tradycję P P S. Podczas okupacji działał w Szarych Szeregach, był też łącznikiem w Powstaniu Warszawskim. Po wojnie studiował prawo na Uniwersytecie Warszawskim. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt siedem był członkiem zespołu redakcyjnego tygodnika Po prostu. Był też współautorem artykułu Na spotkanie ludziom za K, w którym autorzy po raz pierwszy głośno wezwali do rehabilitacji żołnierzy Armii Krajowej. W swych publikacjach często wskazywał nadużycia w wymiarze sprawiedliwości, a także opisywał niejasne powiązania aparatu partyjnego ze środowiskiem przestępczym na prowincji. Nic więc dziwnego, że już w pięćdziesiątym siódmym otrzymał na dwa lata zakaz publikowania jako dziennikarz. Był również znanym obrońcą w sprawach politycznych, co traktował jako swą misję. W latach sześćdziesiątych bronił między innymi Jacka Kuronia, Karola Modzelewskiego, Melchiora Wańkowicza, Janusza Szpotańskiego i Wojciecha Ziembińskiego oraz innych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku został jednym z sygnatariuszy tak zwanego Listu pięćdziesiąt dziewięć, znanego też jako Memoriał pięćdziesiąt dziewięć, będącego otwartym protestem polskich intelektualistów przeciwko zmianom w konstytucji P R L, a zwłaszcza wpisaniu do niej kierowniczej roli P Z P R i wieczystego sojuszu z Z S R R. Rok później bronił w sądach robotników Radomia i Ursusa. Był współzałożycielem K O R i współtworzył głośny apel do społeczeństwa i władz P R L z dwudziestego trzeciego września tego roku. Jego nazwisko, podobnie jak innych adwokatów opozycji, celowo nie zostało umieszczone na liście członków K O R, by nie utrudniać im udzielania pomocy prawnej robotnikom prześladowanym przez władze i sądzonym po tak zwanych wydarzeniach radomskich z siedemdziesiątego szóstego roku. W tym samym czasie aktywnie zaangażował się w działalność Polskiego Porozumienia Niepodległościowego.
Jednym z najgłośniejszych dokumentów P P N był wielokrotnie kolportowany tekst Obywatel a służba bezpieczeństwa, jego autorstwa, którym dzieląc się swym doświadczeniem z procesów politycznych zawarł wskazówki, jak zachowywać się wobec P R L-owskiej bezpieki. W czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego uczestniczył z ramienia KOR-u w ustaleniu rzeczywistych okoliczności zabójstwa Stanisława Pyjasa. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym włączył się w organizowanie niezależnych związków zawodowych. Był doradcą Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność oraz Zarządu Regionu Mazowsze. Był też jednym z autorów pierwszego Statutu Solidarności. Wraz z Wiesławem Chrzanowskim prowadził przed Sądem Warszawskim postępowanie rejestracyjne N S Z Z Solidarność i N S Z Z Rolników Indywidualnych Solidarność. W stanie wojennym na prośbę sekretarza Episkopatu Polski arcybiskupa Bronisława Dąbrowskiego prowadził rozmowy z przedstawicielami władzy w sprawie zwolnienia z więzień i obozów internowania osób chorych. Bronił w sądach między innymi Lecha Wałęsę, Zbigniewa Romaszewskiego, Zbigniewa Bujaka, brał udział w procesach przeciwko organizatorom strajków i podziemnym wydawcom. Z upoważnienia prymasa Józefa Glempa w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym i osiemdziesiątym piątym występował jako oskarżyciel posiłkowy w procesie zabójców księdza Jerzego Popiełuszki. Podczas procesu reprezentował rodziców zamordowanego księdza. Jako członek Komitetu Obywatelskiego przy Lechu Wałęsie uczestniczył w rozmowach Okrągłego Stołu. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego do czerwca dziewięćdziesiątego drugiego stanął na czele rządu. Ten czas charakteryzował narastający konflikt z Unią Demokratyczną i prezydentem Wałęsą z uwagi na zapowiadaną lustrację. Rząd upadł czwartego czerwca w tak zwaną Noc Teczek po ujawnieniu przez szefa M S W Antoniego Macierewicza listy polityków figurujących w archiwach M S W jako konfidenci komunistycznych służb specjalnych. Na liście było również nazwisko prezydenta Lecha Wałęsy, który czwartego czerwca wnioskował o odwołanie premiera. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jeden i dwa tysiące piąty dwa tysiące szósty Jan Olszewski zasiadał w Trybunale Stanu, a od kwietnia dwa tysiące szóstego był doradcą prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Był także kawalerem Orderu Orła Białego. Zmarł ósmego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. W życiu kierował się pytaniem, czyja będzie Polska? Był jednym z niewielu polityków, którzy nie mieli powodów, by wstydzić się przed ludźmi.